Epidemia koronawirusa paraliżuje kraj. Rząd Mateusza Morawieckiego przygotowuje tarczę antykryzysową, marketingowy produkt dający złudzenie realnej pomocy. Propozycje rządu to betonowe koło ratunkowe, które generuje 24 nowe procedury administracyjne. Polscy przedsiębiorcy będą tonąć w biurokracji i w długach, a pracownicy czekać miesiącami na jakiekolwiek wsparcie. Po nocnych obradach PiS wraz z PO przegłosowują tarczę biurokratyczną, a premier otwarcie przedstawia intencje władzy.
Tak ważne jest to, żeby zapewnić maksymalne możliwe dla budżetu, a minimalne konieczne dla przedsiębiorców i dla pracowników mechanizmy przetrwania.
To, czego potrzebują przedsiębiorcy, to ulga w kosztach stałych. Proponujemy zwolnienie z ZUS dla wszystkich pracodawców, natychmiastowe zwroty VAT, umorzenie ZUS i PIT dla branż w najtrudniejszej sytuacji, zawieszenie kontroli podatkowych, spłat kredytów, leasingów, rekompensaty dla pracowników w wysokości płacy minimalnej. Stańmy w obronie przedsiębiorców, stańmy w obronie pracowników, wszystkich ciężko pracujących obywateli.
Czas na prawdziwy pakiet antykryzysowy. 10 maja głosuj na Krzysztofa Bosaka.